Hamuj delikatnie i redukuj biegi po kolei.
Delikatnie sprzęgło, tak jest.
Staszek za blisko. I już mu dwójeczkę. Dobra, jedziemy prosto i teraz Staszek zwróć uwagę na znak, który mamy przed nami. Jest to rondo, zgadza się? Zasada pierwszeństwa jest prosta. Trzeba puścić tych, którzy są w środku. Dlatego dojeżdżamy do ronda, uważaj na pieszą, przyhamuj minimalnie. Na dwójeczce się turlamy, na dwójeczce. Dobrze, możesz podjeżdżać do trójkątów, podjeżdżamy dalej. Skup uwagę na tych z lewej strony. Jeżeli ktoś jedzie, stajemy. Upewnij się i możemy jechać. Środkiem, środkiem, Staszek, środkiem. Jedziemy prosto pod wiadukt. Zwróć uwagę na lewą stronę, czy nie zbliża się tramwaj. Dobra. Środkiem pasa, Staszek, pilnuj się, żeby cię tak nie bujało. I prawy kierunkowskaz, sygnalizujemy opuszczenie ronda. Tak jest. I tu rozglądamy się na pieszych, sprawdzamy, co się dzieje, czy nie ma rowerzystów. Jak nie ma, to grzejemy. Kierunkowskaz wyłącz, za długo działa kierunkowskaz. I ciśnij, ciśnij przy prawej, gazu. Dopiero na drugich światłach będziemy skręcać w lewo. Zwróć uwagę, że tu mamy nakaz jazdy prosto, zgadza się? Trzymaj się przy lewej, Staszek. Przejedziesz przez przejście dla pieszych, lewy kierunkowskaz, lewy, lewy, lewy pas, wolniej, hamuj. Hamuj, redukcja biegu do trzeciego, z naprzeciwka pusto, skręcamy. Uważaj na pieszych. No troszkę szybko mu przed nosem przejechałeś, egzaminator mógłby się czepiać. Jedziemy prosto. Na końcu drogi, na końcu drogi będziemy skręcać w lewo. Czyli lewy kierunkowskaz, nie wolno ci tak po prostu zjechać. Lewy kierunkowskaz i powinno być lusterko.
Dojeżdżamy do końca. Zwróć uwagę na żółty znak. Ustąp pierwszeństwa, zgadza się? Tak jest. Lewy kierunkowskaz, bliżej lewej, bliżej lewej, nie odjeżdżaj mi tak. Uważaj na pieszych, hamujemy do dwójeczki, schodzimy, do dwójeczki, spokojnie, wjeżdżasz dalej, bo pasu, pasy puste, podjeżdżamy do trójkątu. Popatrz prawo, lewo, czy jest pusto. Zatrzymaj się, jeśli nie masz widoczności. Na jedynce powinieneś być. Jak będziesz pewny, że nie ma nikogo z lewej, z prawej, to wtedy ruszymy. Na razie czekamy na tego z lewej strony. Popatrz od razu w prawo, upewnij się. No i jak jest pusto, to spokojnie ruszamy. Dawaj, dawaj, nie patrz mi w zegary, nie patrz w zegary. Na drogę patrzymy, nie w zegary przy ruszaniu. Jedziemy, jedziemy, nie patrz w zegary. Zobacz, przed tobą znak, koniec pierwszeństwa przejazdu. Widać go? Na końcu drogi skręcamy w lewo. Czyli lewy kierunkowskaz, przyklejasz się do lewej. Skoro był znak koniec pierwszeństwa, to zobacz, tu gdzie rowerzysta przed tobą nie ma żadnych znaków. Nie ma znaków, czyli zasada prawej strony. Dobra, i teraz lecimy sobie prosto, ale już widać u góry znak. Widać go? Czyli jesteśmy podporządkowani. Będziemy na tamtym skrzyżowaniu skręcać w prawo. Dobra, zwalniamy spokojniutko, schodzimy do dwójeczki. Dojeżdżamy do trójkątów. Skoro nie ma pieszych, to nie musimy tu stawać. Do trójkątów i przed trójkątami chyba staniemy. Jeśli z lewej coś nadjeżdża, musimy stanąć. Sprawdź dokładnie lewą stronę. Jak będziesz pewny, ruszamy. I ciśniemy gazu ostro. Wiemy spokojnie, tak, na jedyneczce jesteś. Dobra, obserwuj lewą stronę, popatrz po autobusie, chyba jest pusto. Prosto lecimy, czyli w lewy pas ruchu. I śmiały gaz, śmiały gaz, ostro, nie patrz w zegary, słuchaj silnika. Trzymamy się naszego pasa i tu przed torowiskiem głowa w lewo, czy nie zbliża się tramwaj. I teraz jak przejedziesz przez torowisko, prawy kierunkowskaz. Grzejemy, grzejemy, prawy pas, rozglądamy się na pieszych. Nie ma nikogo, prawo, lewo, lecimy dalej prosto. Spokojnie. I zacznij hamowanie delikatne, hamujemy delikatnie, za blisko prawej jesteś, Staszek, środkiem pasa. Włącz lewy kierunek, bo będziemy zawracać. Staszek, a ty na jedynce już jesteś? No to masakra, masakra ze zbiegami, silnik ryczał.
Pamiętaj, będziemy musieli się zatrzymać, bo z naprzeciwka też mają zielone. Hamujemy. Stop, stop, spokojnie, stop. Dobra, na jedynce jesteś? Dobrze. Czekamy. Mamy już czwóreczkę? Dobra, ciśniemy gazu. Ale trzymaj prędkość, trzymaj prędkość, trzymaj prędkość. Zmienimy pas i dopiero rozpoczniemy hamowanie. I hamujemy spokojnie. Najpierw trójka, hamujemy, trójka, spokojnie. Hamujemy cały czas, schodzimy na dwójkę. Cały czas hamujemy i przed znakiem stop jedynka zatrzymujemy. Stop przed torami spokojnie. Sprawdź tramwaje, jeżeli jest pusto, ruszamy dalej. Spokojnie, za szybko sprzęgło było, za szybko. Lewy kierunkowskaz. Stachu, lewy kierunkowskaz miał być, no właśnie. I spokojnie sobie jedziemy. Podjeżdżamy do naszego stanowiska, zaparkuj przodem do przyczepy.